I'm waiting for your call and for the moon to release me from the longest afternoon.
Z okazji waszego święta życzymy wam
Dziewczyny, tej najlepszej,
ciastek tych najsłodszych,
samochodów tych najszybszych,
zabaw tych najwspanialszych,
przygód tych najciekawszych
i wszystkiego co najlepsze od dziewczyn z pierwszej A.
Wszystkiego najlepszego chłopcy z drugiej G.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopaka życzą dziewczyny z klasy pierwszej D.
No to chłopaki, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, miłości, fajnej dziewczyny, dużo kasy. No i czego tam sobie życzycie?
Wszystkiego najlepszego!
Faceta dziś się święci, więc życzymy wam tego, co was kręci.
Full zabawy, mnóstwo kasy,
dobrych chęci, jak i maszyn prędkich.
Złe przygody niech was miną oraz troski w dal odpłyną.
Najlepsze życzenie dla wszystkich facetów z Mechana,
a w szczególności z klasy drugiej A, geodetki.
życzą
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Chłopaka. Dużo uśmiechu na twarzy, wspaniałych ocen i zadowolenia z tego, że macie najlepsze dziewczyny w szkole.
Wszystkiego najlepszego!
Z okazji waszego święta życzymy wam dużo zdrowia, spełnienia marzeń, e, szybkich aut,
szczęścia, pięknych kobiet.
Kochamy was!
And seven little numbers, baby, they could make a change.